Chciałoby się zacząć pozytywnie, jednak 3 dni temu, gdy wy oglądacie ten film, nastąpiło naprawdę makabryczne wręcz zdarzenie. Mianowicie w poniedziałek przechodnie poczuli dziwny, nieprzyjemny zapach z zaparkowanej na parkingu Tesli w Los Angeles. I jak się okazało, gdy na miejsce dotarły służby, także przebadały całe auto, odkryły coś przerażającego w bagażniku auta, bo znajdowało się tam rozkładające się ciało, które zostało rozczłonowane. A to, co równie niepokojące, samo auto Tesla miała należeć do znanego rapera, jakim jest David. Jednakże sam raper podczas znaleziska znajdował się kilkaset kilometrów stamtąd przez swoją trasę koncertową. Został on również wtedy poinformowany o tym, co miało miejsce w ogóle. No i mimo tego, że nadal jest w trasie, to współpracuje on aktualnie w pełni ze służbami, więc można byłoby powiedzieć, że prawdopodobnie z tą sytuacją nie ma nic wspólnego, jednak dalej nie wiadomo. A po dalszą część tego newsa i więcej tematów oglądaj pełny odcinek z newsów już na moim kanale i subskrybuj, żeby być na bieżąco.